Siemano, jestem MatiProZiom, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Już zakończyliśmy trening i na początku sprawdźmy wiadomości. Tak, dzisiaj jest y, pierwszego grudzień i dostałem takie dwie wiadomości od twórców Hero Zero. Że tutaj pisze, że jest już kalendarz adwentowy, czyli takie coś. E, zaraz sobie otworzymy. E, zaraz zobaczycie, co to dostaniemy. W końcu, witaj MatiProZiom, w końcu można otworzyć pierwsze okienka w kalendarzu adwentowym. Na oficjalnym forum Hero Zero my również przygotowaliśmy dla Ciebie kalendarz adwentowy z gorącymi niespodziankami. Po prostu codziennie zaglądaj na forum i klikaj na zakładkę kalendarz adwentowy. Już mam, yy, już mam przygotowany. Lub użyj przycisku weź udział, znajdującego się poniżej tej wiadomości, żeby przejść bezpośrednio do kalendarza adwentowego. Nie mam tego. Dobra, nieważne. Każdego dnia czeka tam na Ciebie gwarantowany kod bonusowy dla Twojego bohatera. Na co jeszcze czekasz? Zajrzyj tam natychmiast i sprawdź, co się kryje za pierwszym okienkiem. Okej. Właśnie zaraz sobie otworzymy pierwsze okienko adwentowe. Czyli yy, tutaj jest kalendarz adwentowy, na forum to jest. Yy, I tak. Zapraszamy do adwentowego kalendarza z Hero Zero. W czasie adwentu każdego dnia można otworzyć jedno pudełko i znaleźć tam niesamowite nagrody dla swojego bohatera. Należy pamiętać, że codziennie można otworzyć tylko pudełko z danego dnia, więc uważaj, aby nie przegapić nagrody. Można dokonać, dokupić kupony na nagrody do gry, przechodząc do zakładki opcje, a potem kupony. Będzie je można zrealizować do końca tego roku. Zespół Hero Zero życzy Tobie dużo zabawy i szczęścia w trakcie świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję bardzo. Otwieramy właśnie pierwszą, pierwsze okienko. Co dostaniemy? Aha, trzydzieści N dostaniemy. I tutaj mamy ten nasz kupon. Tak, tutaj kopiujemy. Mm, ale na razie tego nie zrobię, bo dopiero zacząłem robić treny. To niestety tego nie zrobię. E, tak, pamiętam cię, S P L czternaście, no to były dobre czasy. A pewnie jesteście ciekawi, co się stało moim kontem na P L czternaście. No, został sprzedany za PaySafeCarda za dwadzieścia złotych. Nowym właścicielem jest y, Gurti. Jest w tej drużynie, oczywiście bardzo cię pozdrawiam. Pozdrawiam ciebie także Space On dwa.
Yy, dobra. Skoro już mamy pierwsze okienko otwarte, to na dzisiaj to starczy. I jestem bardzo ciekawy, jakie tutaj nagrody będą. Dobra, pomagamy wszystkim, przyjmujemy każdą, każdą prośbę o bateryjki. Pozdrawiam też Sukia Kar, Wilka, y, Mortsona, y, Macieja sto trzydzieści jeden i całą drużynę Invisible Heroes. Mm. Mm. Tak, dobra. Yy, I dobra, klikamy misję. A to jest event? O kurwa, nie wiedziałem. Zakończ wszystkie otrzymane zadania i zapewnij sobie nagrody. Możesz wybrać jedną z trzech przedmiotów. Dobra, widzę, wszystkie epickie są. I jak ukończymy w danym czasie eventu, to chyba trwa tydzień, z tego co wiem, dostaniemy tak, dziesięć punktów umiejętności, pięć oponek i jeden z trzech itemków. Tak, robimy y, misję z tych Bożego Narodzenia. Yy, dobra. Tutaj mamy tak, pięćdziesiąt zdobytych girland świetlnych, sto sześć K X P S, dwadzieścia zdobytych pierników, za to jest osiemnaście tysięcy monet. Yy, raz zatrzymany Grinch, czyli to jest tak jakby świąteczny łotr, za niego dostaniemy siedem tysięcy siedemset expa. Tutaj piętnaście razy odegnane zło. Trzy punkty umiejętności, nie wiem co to jest, co to znaczy odegrane zło, że to misje walki są, czy jak? Nie wiem, nie rozumiem. Dobra, i tutaj pięć razy użyta perka, za to dziewiętnaście tysięcy monet dostaniemy. Hmm. Dobra, zobaczmy co to jest. Tak, to są chyba misje walki. I tutaj, jak macie takie misje, to możecie zrobić tak, że wchodzicie w szybkie podróżowanie i szukacie tych misji. Ja niestety akurat takich takowych nie mam, ale spokojnie. Będą, be, będą misje spokojne, spokojnie. I oczywiście ile mamy czasu na to zrobienie? Aha, pięć dni, dziewięć godzin, czyli do końca tego tygodnia mamy czas na wykonanie całego eventu. A tak to to luz jest ogólnie. Dobra. Wchodzimy w ranking. Mam pięćdziesiąt, już mam pięćdziesiątą ósmą pozycję w rankingu. Jestem bardzo szczęśliwy, bo naprawdę ja tylko chciałem siedemnaście i pół K honorów bić, żeby mieć te dwanaście tysięcy expa.
I właśnie zaraz przejdziemy do odbierania tych zadań, tych bohaterskich czynów. Tylko najpierw e, powiem wam, o co chodziło, że, że chciałem tylko, prosiłem całą drużynę, żeby mm, dali mi siedemnaście tysięcy pięćset honoru. No i dali mi osiemnaście tysięcy, znaczy też dali mi siedemnaście i pół tysiąca, ale ogólnie widzę, że, że jeszcze tam kilka osób próbowało mnie zaatakować wczoraj i głównie, głównie takie walki wygrywałem. No i to mnie bardzo uszczęśliwiło i jestem także w czempionie. Ale niestety widzicie, ile osób mnie atakuje, no to ja nie widzę szans na razie dla siebie w utrzymaniu y, czempiona. I pamiętajcie, jak będziemy mieć y, trzy miliony monet, to wszystko dajemy w staty. Na razie mam milion sześćset czterdzieści cztery tysiące. Y, hmm. Dobra, może zmieńmy przeciwnika, bo tutaj minus sto sześćdziesiąt sześć, minus dwa tysiące. O kurde, to nie ma opcji, że coś zrobimy. Nie ma opcji żadnej. Dobra, yy, tutaj mamy trzy bohaterskie czyny do odebrania. Tutaj... Co? dziesięć czynów zostaniemy? Ej, słuchajcie, chyba zmienili nagrody z tych bohaterskich czynach. O kurde. Nie no, fajnie, ale trochę zszokowany jestem, bo... Bo myślałem, że będą normalne nagrody. Dobra, cztery punkty umiejętności, cztery, cztery oponki. Tutaj dwanaście ka expa, ale sobie zostawię na później. Eee, dobra. I teraz wspomagacz. Mm. O, trzeba przedłużyć wspomagacz misji, ale niedługo też trzeba będzie dokupić oponki, bo się nie widzicie, że się niestety powoli kończą oponki, no i jest lipa, nie? Dobra, jeszcze dziesięć sekund do końca misji. Dobra, już misja się skończyła. W sumie mi to wszystko jedno, czy to wygram, czy przegram. Tak, no dobra, już mamy. O, o, o i widzicie, jak jest, jak macie taką, taki, taki symbol misji czasowej z taką czapeczką, albo misji walki też z taką czapeczką Mikołaja, to znaczy, że to jest misja eventowa. No, no w sumie tak. W sumie nie trzeba się za bardzo spieszyć z tymi e, misjami eventowymi, bo wiecie, jeszcze sześć dni mamy, czy tam pięć, więc myślę, że Myślę, że to nie trzeba się spieszyć tak szybko. Dobra, sprzedam sobie kilka itemków. Tutaj mamy plus trzydzieści. I tutaj się nadarzy okazja, żeby właśnie użyć pralki, ale no nie widzę potrzeby. Hmm. Hmm. Co mi daje jeszcze na siłę, bo może zrobimy jeszcze taką jedną, jeden bohaterski czyn, w którym trzeba mieć tysiąc siedemset pięćdziesiąt punktów umiejętności na jeden, na jeden punkt, na ten, na jeden, na jedną statystykę, tak? Yy. No bo wiecie co, to może dajmy sobie na razie z tym spokój. Tylko jeszcze ogarniemy trochę miejsca w tej no, skrzynce depozytowej. Dobra, to w sumie to się wyrzuci. A no tak, bo tutaj też jest kasa. No tak, dobra, sprzedaj. Minus trzydzieści pięć, to w sumie też można sprzedać. Tutaj minus... Yy... A poczekajcie, to w sumie no, możemy tego nawet nie wywalić, bo na siłę daje. Mm. A właśnie, trzeba itemki na kondycję yy, dać. Czyli tak, tutaj mamy kostium. Tutaj daje mi czterysta siedemdziesiąt cztery, tu pięćset pięć, czyli to możemy sprzeda-, sprzedać. Znaczy wymienić i sprzedać, tak? Znaczy ten kostium trzeba sprzedać, bo tu mi daje do kondycji. A nam przecież o to chodzi, nie? Że będziemy robić misję trudnej walki i trzeba będzie jakoś to ogarnąć. I co, moi ziomeczki? To było chyba na tyle. Zostaw, pamiętaj, zostaw łapkę w górę, subnij, subnij mój kanał, a zostaw komentarz pod filmikiem. Jak chcesz, to musi, nie, jak chcesz, to możesz dać komentarz, ale nie musisz. I to było na tyle. Trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.